Pan Andrzej Duda jest zdrajcą polskiej sprawy narodowej, polskich interesów, polskiej racji stanu. Wyprzedał wszystko, co było do wyprzedania, na różnych kierunkach zresztą, ale w sposób szczególnie żałośnie spektakularny na kierunku ukraińskim. I kiedy się Andrzej Duda w ostatnich dniach po raz kolejny, zresztą ale chyba pierwszy raz tak otwarcie i publicznie zgłasza jako chętny, by zostać premierem jakiegoś rządu Jedności Narodowej czy rządu fachowców po odwróceniu sojuszy i stworzeniu nowej większości parlamentarnych, parlamentarnej, no to ja chciałbym to wyraźnie zaznaczyć, że nosiciele odznaczeń przypinanych przez dziedziców rezunów banderowskich nie będą kandydatami na ministrów i premierów preferowanymi przez Konfederację Korony Polskiej.
Coś w tym jest. Na sto procent.